Cześć, z tej strony Madzia, logopeda z sercem. Dzisiaj porozmawiamy o dysleksji. Powiemy sobie o zmianie definicji, o przyczynach, planum temporale, o diagnozie, terapii, gestach artykulacyjnych, dzieciach lewousznych i o angielskim dla dyslektyków. Zaczniemy o, od definicji. Definicja, która w, tak do tej pory w sumie funkcjonowała, ma już około trzydziestu lat i mówi o trudnościach w czytaniu i w pisaniu. I ta definicja tak naprawdę y, daje podstawę do tego, że dzieci są uczone nieprawidłowo, bo są właśnie uczone czytania i pisania i utrwalają błędy, bo nie powinno się od tego zacząć, ale o tym później. Definicja, która jest aktualna za profesor Cieszyńską, brzmi, że dysleksja to są trudności w linearnym opracowaniu informacji językowych, którym towarzyszą problemy w linearnym przetwarzaniu informacji symbolicznych, czasowych i motorycznych. Jeżeli chodzi o dysleksję, tak naprawdę w dwa tysiące jedenastym statystyki podają, że było dziewięć i siedem procent dyslektyków w społeczeństwie, ale już w dwa tysiące szesnastym ta liczba wzrosła do prawie piętnastu procent. Więc naprawdę idzie to w dosyć szybkim tempie. Pojawia się, teraz sobie powiemy o przyczynach, bo tak naprawdę mamy dwie przyczyny, co może niektórych zaskoczy. Bo mamy przyczyny, które pojawiają się już w okresie prenatalnym i okołoprenatalnym. Jeżeli w tym okresie jest ta dysleksja wykryta, to tak naprawdę bardzo wczesne są już jej symptomy. A drugi to jest dysleksja nabyta, czyli tak naprawdę spowodowana przestymulowaniem wysokimi technologiami. I te właśnie wysokie technologie mogą nam właśnie też spowodować dysleksję, jak wiele innych rzeczy. Chciałam Wam pokazać taką sesję zdjęciową, która tak naprawdę nazywa się Idiot Box. Dlaczego? Są tutaj przedstawione dzieci, które oglądają telewizor. Ich wyraz twarzy jest właśnie bardzo wymowny. Pani, która robiła tą sesję, Denny Stevens, mówiła, że to była dla niej najłatwiejsza sesja, bo tak naprawdę, żeby zrobić piękne zdjęcia, ogląda się dzieci w ich naturalnych, w ich naturalnym środowisku, w zabawie i próbuje się uchwycić to, co dzieci robią. A tutaj pani naprawdę nie musiała się wysilać. Więc myślę, że możecie sobie zerknąć. Jest tutaj też opisany reportaż. Więc Właśnie ta druga przyczyna to te wysokie technologie, które nam zmieniają strukturę mózgu. Bardzo ważne, to też taka ciekawostka, przechodzimy do trzeciego punktu, do planum temporale. W badaniach neuroobrazowania mózgu stwierdzono asymetrię planum temporale, czyli mówimy o zmianie w strukturze mózgu. I jeżeli chodzi o dzieci i osoby dyslektyczne, jest ta struktura powiększona w lewej półkuli mózgu. I badania wykazują, że siedemdziesiąt pięć procent osób z dysleksją ma właśnie tą strukturę powiększoną w lewej półkuli mózgu. I tutaj w sumie tak naprawdę jest troszkę tajemnica naszej e, definicji. Bo struktura ta odpowiada za linearne przetwarzanie językowe oraz za przetwarzanie czasowe. Więc wracając jeszcze do wysokich technologii, oprócz tego, że powodują dysleksję, utrwalają oburęczność. Skutek jest, skutek jest taki, że jest, są problemy z pisaniem, czyli tak zwana dysgrafia, bo mamy też często towa- współtowarzyszące y, obniżone napięcie mięśniowe. I pamiętajmy o tym, że dysleksja to jest tak naprawdę problem życiowy. Jeżeli chodzi o dysleksję i o diagnozę, bo teraz sobie przejdziemy do naszego czwartego punktu. Pytanie. Jeżeli diagnozujemy dziecko, kiedy możemy tą dysleksję zdiagnozować? I prawnie usankcjonowane po trzeciej klasie szkoły podstawowej, przeważnie piąta, szósta klasa. Ale tak naprawdę, jak każda diagnoza, jak tutaj napisałam, im wcześniej, tym lepiej. Co to znaczy? To znaczy dla nas logopedów, że tak naprawdę nikt nam nie zabrania i dla wszystkich wychowawców przedszkolnych, szkolnych zdiagnozować dysleksję u dziecka już w okresie przedszkolnym. Możemy opisać w diagnozie, że dysleksja ma, diagnozujemy dysleksję na tej i na tej podstawie. Zawsze też mówimy o zagrożeniu dysleksją i tutaj możemy jakby ustosunkować się do tego i wypisać wszystkie czynniki, które o tym świadczą. Jeżeli chodzi o diagnozę, co badamy? Badamy sobie sprawność motoryczną, bo dzieci z dysleksją mają duże problemy motoryczne, czyli motorykę zarówno małą, <clears throat> jak i dużą. Badamy właśnie ten linearny porządek, czyli układanie od lewej do, do prawej, ćwiczenia analizy syntezy wzrokowej, yy, grafopercepcję, co jest bardzo ważne. W grafopercepcji tak naprawdę też sprawdzamy, jak dziecko widzi, czyli tę analizę syntezy wzrokową. Dajemy rysunek, jeżeli dziecko już potrafi i dziecko ma odwzorować ten rysunek. To nam też dużo mówi. Jeżeli chodzi o dzieci dyslektyczne, bardzo dużo dzieci dyslektycznych potrafi też świetnie czytać, nie ma z tym problemu.
Ale musimy też sprawdzić rozumienie tego, co czyta. Musimy sprawdzić naprawdę wiele czynników. Jeżeli już stwierdzamy, że dziecko ma dysleksję, nie idziemy jakimś schematem. Zawsze zadajemy sobie pytanie, co jest zaburzone? Dlaczego dziecko na przykład nie pisze prawidłowo? Co jest, co jest jakby powodem? Czy jest powodem na przykład lewooczność i dziecko odwraca nam te obrazy? Czy właśnie ta skrzyżowana lateralizacja? Zawsze się zastanawiamy, bo każde dziecko dyslektyczne jest też inne. Dobrze. Wracając jeszcze do diagnozy, bardzo często jest tak, że dziecko, które nie czyta, tak było przynajmniej do tej pory, nie twierdzę, że wszystkie poradnie tak robią, dostaje zalecenia, że ma więcej czytać. E, zacytuję tutaj doktor Leszkę, która powiedziała to tak jakby dać dziecku, e, które nie chodzi, zalecenie, że ma biegać, bo nauczy się wtedy chodzić. Jest to po prostu absurdalne. Bo dostosowanie do dzieci dyslektycznych, to tak, to też za doktor Leszką, to ubranie i powinno być szyte na miarę ucznia. Bo żadna osoba, która tak naprawdę chodzi w swoim rozmiarze, nie będzie się komfortowo czuła w innym rozmiarze. Więc wracając jeszcze do diagnozy. Jak już podsumowuję, analiza, synteza wzrokowa i słuchowa jest do sprawdzenia. Kategoryzacja, analogie, linearny kierunek od lewej do prawej, to też bardzo często jest zaburzone. Grafopercepcja i czy dziecko widzi i ujmuje relacje między właśnie rzeczami. Dobrze, to teraz przechodzimy do terapii. Bardzo ważne jest, żeby tą terapię rozpocząć im wcześniej, tym lepiej, jak już to powiedzieliśmy przy diagnozie. I tutaj bardzo duża rola spoczywa też na wychowawcach przedszkolnych. Dobry wychowawca przedszkolny naprawdę potrafi wyłapać trudności dziecka i trzeba też pozwolić sobie powiedzieć i zaufać w tej kwestii. I tutaj, jak już diagnozujemy, to tak samo ćwiczymy techniki wzrokowe i przestrzenne, techniki słuchowe, ćwiczenia praksji, dużej, małej motoryki, techniki lewopółkulowe, edukacyjne. To akurat bardzo ważne. Jak, jak ma się dysleksja w wieku szkolnym? Jak ma się dysleksja do dzieci w wieku szkolnym? Najpierw w terapii stosujemy obrazki, potem litery. To jest bardzo ważne. I u dzieci szkolnych bardzo przydatny jest materiał czarno-biały. Tutaj też od razu powiem o tych gestach artykulacyjnych. Co to są te gesty artykulacyjne? To jest tak jakby dodatkowy czynnik pozwalający różnicować głoskę. Czyli e, dodatkowo pokazujemy dziecku do, do, dotykowy e, element głoski. Czyli jeżeli mamy głoskę K i G, pokazujemy, dajemy sobie rękę na szyję i K, Nie drgają struny, ale g, g. Te struny, szyja zaczyna nam drgać. Wiele też gestów artykulacyjnych pozwala rozpoznać głoskę. Na przykład dmuchanie na rękę. Ten element czucia tak naprawdę pozwala dzieciom łatwiej się uczyć. Pozwala zrozumieć też różnicę przez ten odbiór skórny. Co jest jeszcze bardzo ważne? Ćwiczymy to zawsze, z czym dziecko ma problem. Nie zaczynamy od ćwiczenia sylab, jeżeli dziecko nie wie, co to jest sylaba. Musimy mu pokazać i wzrokowo, i słuchowo wytłumaczyć, co to jest sylaba. Jeżeli to opanuje, możemy uczyć dziecko techniką sylabową i jakby iść tym tropem. Jeżeli chodzi o dzieci dyslektyczne, nie zaznaczamy sylab kolorem, dlatego że odwraca to uwagę. Jeżeli chodzi o ćwiczenie kategorii, staramy się nie nazywać dziecku kategorii, staramy się naprowadzać dziecko, ale staramy się, żeby sam tworzył język, bo tak naprawdę umiejętność funkcjonowania dziecka i posługiwania się językiem pozwala zniwelować niektóre, zmniejszyć te elementy dyslektyczne. Jeżeli chodzi o technikę czytania, nie pracujemy nad rozumieniem, jeżeli dziecko nie opanuje techniki czytania, bo jest to wtedy troszeczkę nieadekwatne. Jeżeli chodzi o etapy, najpierw ćwiczymy sobie rzeczy na materiale tematycznym, atematycznym, na końcu symbolicznym. Używam najpierw koloru czarno-białego i na końcu dopiero liter. Bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o teksty. Czcionka musi być bezszeryfowa yy, i tekst musi być przejrzysty, nie może być pisany w kolumnach. Co znaczy bezszeryfowa? To znaczy bez tych ozdobników i zalecany jest rozmiar czternaście czcionki Arial. Bardzo ważne, żeby ćwiczyć obroty w przestrzeni i tutaj polecam pozycję Kocham się uczyć profesor Cieszyńskiej. I jeżeli chodzi też o ćwiczenia w przestrzeni, no to mówimy dziecku, żeby obróciło obraz, który rysujemy w prawo. W głowie ma odwrócić ten obraz, mówimy o dzieciach szkolnych, i ma go narysować, więc to jest bardzo trudne. Bardzo popularne teraz i przydatne przy ćwiczeniach z dziećmi dyslektycznymi jest kodowanie i to możemy też sobie wykorzystać. Zadawanie pytań, jeżeli chodzi o ćwiczenia słuchowe. Czy powiedziałam dobrze? Syska. Dziecko ma się do tego ustosunkować.
Dobrze, jeszcze jedna rzecz i przechodzimy sobie tak, dzieci lewouszne. Dzieci, które mają dominujące lewe ucho, tak naprawdę mają dłuższy kanał dźwiękowy, który dociera im do lewego ucha, przez to część informacji jest utracona podczas jakby tej drogi. I yy, możemy mieć przez to wrażenie, że dziecko nie słucha i notorycznie zadaje pytanie co, co, co. Jest to tak zwany mechanizm czekania. Powinno się mówić do dziecka wolno i nie budować złożonych pytań i poleceń. Bardzo przydatna jest wtedy praca na emocjach i na symbolach, czyli jeżeli wiemy, że dziecko ma taki problem, starajmy się go nauczyć, żeby rysować na przykład domek, jeżeli chodzi o zadanie domowe, żeby wiedziało, co jest na to zadanie domowe. Teraz powiemy tak naprawdę sobie jeszcze o angielskim dla dyslektyków. I tu się będę opierać na pani Jowicie, na wykładzie pani Jowity Wilk. I tak jak w języku polskim, bardzo ważna czcionka bezszeryfowa, zalecany właśnie ten Arial, tekst pisany w jednej kolumnie, najlepiej bez żadnych elementów dodatkowych, obrazków, rysunków, żeby nie było, było elementu rozpraszania, bo ta zasada przejrzystości jest bardzo ważna. Jest też specjalna czcionka dla dyslektyków, ale ona jest na licencji, nazywa się Open Dyslexic. Co powiedziała pani e, Jowita? Powiedziała, że dzieci dyslektyczne nie analizują, czytają globalnie i bardzo długo zostają na tym etapie. Dzieci niedyslektyczne potrafią na późniejszym etapie analizować. Jeżeli chodzi tak naprawdę jeszcze o dysleksję, to kolejnym, w kolejnym wykładzie podam podręczniki, które właśnie są polecane i zarówno do języka polskiego, i do angielskiego, dostosowane odpowiednio do wieku. Pokażę, przyniosę, omówię. Jeżeli się Wam podobało, łapka w górę.